Cześć, witajcie, z tej strony Bartosz i witam już po raz kolejny na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw siedem sześć jeden osiem pięć yy, z serii yy, LEGO Marvel Super Heroes z podserii Spider-Man No Way Home. To jest jedyny zestaw póki co, który nawiązuje do Spider-Man No Way Home. No i co? Z-, nazywa się Spider-Man w Sanctum Sanctorum, a więc puszczamy intro i po prostu zabieram się do recenzji tego zestawu. Ogólnie ostatnio coś dużo wrzucam, jeśli chodzi o No Way Home, ale no jest to taki okres No Way Home'owy. Yy, w ogóle No Way Home jest teraz najlepiej ocenianym filmem na Rotten Tomatoes i miał najlepszą, najlepsze otwarcie ze wszystkich trzech, czterech, nie, tak, czterech filmów, e, M C U, jakie w tym roku były. Mm. Więc jest to bardzo, bardzo dobry wynik dla No Way Home. A więc to po prostu może najpierw sobie o, figurki zabiorę i omówimy sobie tego tutaj stwora. Tak naprawdę to on nawiązuje tutaj do Skorpiona. Widać to choćby po tej naklejce. Yy, ale czy Skorpion był w No Way Home, czy był tym tajemniczym szóstym członkiem Sinister Six, to wam nie powiem. Yy, ponieważ jeszcze wam spoilerować nie chcę, jeśli ktoś z was na filmie nie był. Jest on naprawdę bardzo ładny. Ma tutaj takie szpony. No, główka mu się rusza, w sumie on prawie cały się rusza, więc yy, jest taki dość pokraczny, ale ma w sobie coś takiego, co, że nie chce się go rozebrać na części. Przynajmniej według mnie. Okej. Sanctum Sanctorum. I co tutaj na początek widzimy? Na pewno widzimy to więzienie tutaj dla członków Sinister Six. E, mamy tutaj jakiś skład mechaniczny, tutaj mamy szafkę z różnymi magicznymi rzeczami. E, czy coś takiego było w No Way Home? No było, ale, ale czy aż tak, to nie pamiętam. Na filmie byłem dopiero dwa razy na moment nagrywania tego filmu. E, Okej, więc co tutaj na początek mamy? Może skupimy się na tej części e, na początek. Tutaj może ją nawet o, odepnę. I co tutaj mamy? Na pewno na pierwszy rzut oka widać skrzynę, która jest uu, taka wściekła.
Ale te macki z niej można oczywiście wyciągnąć. Ciekawe, czy to nawiązuje do gry Lego Marvel Super Heroes dwa, gdzie też można było się bić w, ze skrzynkami w Sanctum Sanctorum. Tutaj w skrzynce ja dałem dwa, e, dwa diamenciki. O. O. Nic specjalnego. Te macki też sobie dam, bo ładnie wygląda skrzynka z mackami. Tak magicznie. Tutaj mamy boomboxa, tutaj mamy klepsydrę. W ogóle pierwszy taki element w mojej kolekcji, się tym niesamowicie jaram, bo nigdy takiego elementu nie miałem jak klepsydra. Tutaj mamy krzesełko, oczywiście obracane, tutaj mamy ciacho, tutaj mamy kubeczek, tutaj mamy y, jakiś komputerek. I co tutaj jest? Zobaczmy, czy jest tu jakiś easter egg. Na pewno widać y, między innymi Mysterio. I chyba tyle. E, tak mi się coś wydaje. Mm, tutaj może... Y, sobie, o, tak wam tutaj pokażę. Co tutaj mamy? Mamy na pewno jakiś diament, jakieś, kto wie, eliksiry. Chociaż nie no, Strange raczej nie wykorzystuje eliksirów, ale na pewno są jakieś magiczne przedmioty. Mm, tutaj mamy lampeczkę. W ogóle na krzesełku, takim fajnym stoliczku, nie krzesełku. Chociaż ten element jest też często wykorzystywany jako krzesełko. Mm. Tutaj mamy kartograf, tak się chyba to nazywało. Jajo i jakiś też coś magicznego. E, tutaj mamy kocioł. E, tutaj mamy e, skrzynkę, taką, wiecie, jak są takie skrzynki na e, różne, jak to się nazywało? No po prostu różne mechaniczne rzeczy, no. Tutaj mamy pajęczynkę, tutaj mamy kolejnego diamencika. I może przejdę po prostu do tyłu nam najpierw jeszcze. O, proszę bardzo, z tyłu też coś się dzieje. E, może nie tak dużo jak z przodu, ale też coś jest. Mamy na pewno skorpiona. Mamy coś, co nazywam kotłem przeznaczenia, o który się, e, o który się opierał Thor w e, Thor właśnie Ragnarok. E, tak to nazywam, nie wiem, czy to jest to, pewnie nie, ale gdyby było, to by był fajny easter egg. Tutaj mamy pajączka. Tutaj mamy jakąś nagrodę Nobla dla najlepszego maga dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mm, tutaj mamy Diaksa. Chociaż akcja No Way Home dzieje się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, więc, więc chyba nie dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Mm. Ogólnie tutaj mamy to więzienie, w którym w sumie nie mam kogo umieścić. Może umieszczę, nie wiem, kogo tu mam pod ręką. O, na przykład Green Goblina tutaj dam. O. To wcale nie tak, że to jest mój jedyny członek Sinister Six, który pojawił się w filmie. Mm, tutaj mamy choćby taki też, też bardzo ciekawy element. Też y, nigdy go nie miałem. Yy, świecznik. Mi się on bardzo podoba, jeden z chyba z fajniejszych elementów w tym zestawie. W tym filmie się w ogóle pojawia dużo ciekawych elementów. No i miejsce teraz, w którym się najwięcej dzieje, czyli yy, kanapa z padem. Tutaj mamy jakiś, jakąś beczułkę z oczywiście diamencikami, a jak z czym innym. O, tutaj mamy taką półeczkę z różnymi e, sprzętami mechanicznymi. Choćby tutaj mamy śrubokręt, choćby tutaj mamy młotek, tutaj mamy jakąś wiertarę, tutaj mamy oczywiście jakiś trunek, pewnie to kola. E, tutaj też w ogóle bardzo ładny element, to jest tak piękny element, jest z piękniejszych elementów w tym zestawie. Taki oto diamencik. Tutaj mamy rower. Co tu rower robi, nie mam zielonego pojęcia. Mamy szafki. Oj tak, szaf, szafek nigdy w życiu nie miałem. W sumie to szuflady, nie szafki. Ale w sumie szuflada to szafka, więc... Więc o co ta kłótnia, nie wiem. E, szuflad nigdy w swoim... A, w swojej kolekcji nie miałem. I mamy tutaj strzykawę. I w sumie co to jest? Nie znam się na naprawianiu, więc nie wiem w sumie. E, tutaj też mamy strzykawę i jakiś y, śrubokręt, więc według mnie bardzo dobrze. Tutaj mamy kielich, tutaj mamy też kolejną statuetkę i tutaj mamy w sumie nie wiem co, też jakiś pewnie magiczny kryształ. Dobra, Green Goblina może zabiorę, bo on już, bo nie jest częścią tego zestawu. Ogólnie Green Goblin, yy, kiedy Green Goblina dostałem, też się dowiecie w, za tydzień, a nie, za dwa tygodnie powinniście się dowiedzieć w takim bardzo ciekawym filmie, który też był dość niezaplanowany, w sensie to, co się tam stało, było dość ciekawe i dlatego polecam, polecam czekać z niecierpliwością, bo to, się, bo to, co się tam stanie, to, to będzie dość ciekawe. Powiem tylko, że zostałem oszukany w tym filmie, ale co się stało, wam już nie powiem. Okej. Zabieramy się do omawiania figurek. Tutaj proszę bardzo. Figurek w tym zestawie mamy oczywiście cztery. Yy, Może tego Green Goblina zabiorę stąd, chociaż to co on tam przeszkadza, może być w tle jak najbardziej. Mm, mamy na pewno Spidermana. Tutaj te sieci może mu zabiorę.
Spidermana w tym swoim stroju nowym, mm, który w ogóle bardzo ciekawie było, jak on był narodzony w filmie, w sensie ten strój jak był zrobiony, to było bardzo ciekawe. Nie powiem wam jak, bo może bym chciał, bo to jest bez spoilerów recenzja, jeśli chodzi o No Way Home. Jeszcze, jeszcze. Powiem wam, że mam w planach dostać kolejny zestaw z No Way Home. Może nie tak No Way Home'owy jak ten, ale yy, mam w planach i w recenzji tego zestawu ostrzegam, że będą już spoilery, bo już nie wytrzymam. A i mamy Doktora Strange'a z figur, może tak, z figurką, z peleryną i to bardzo ciekawie zrobioną, ponieważ jest to plastikowa peleryna. Ja, to jest naprawdę coś pięknego według mnie. Ja to podziwiam LEGO za to i mi się ona, szczerze mówiąc, bardziej podoba niż y, ta taka, nie wiem, normalna. Ta szyta peleryna. Mamy Doktora Strange'a oczywiście, mamy tutaj mm, Oko Agamotto. I w sumie Doktor Strange jak Doktor Strange, no co mogę powiedzieć. Ma on oczywiście dwie buźki, jedną taką wściekłą, pewnie drugą taką zadowoloną, pewnie jeszcze przed walką z Peterem Parkerem. E, w ogóle piękna walka, to była tak piękna walka, w ogóle ten film był piękny. Tutaj mamy Wonga, który pojawił się w sumie na mniej niż minutę, <clears throat> ale też śmieszną scenę dostał i mały easter egg też dostał i no nie będę wam spoilerował, bo nie mogę. Mm. Wong oczywiście też ma... Nie, co? Wong nie ma dwóch buziek? Bez kitu, Wong nie ma dwóch buziek. To jest coś śmiesznego. No i M J. Tutaj dałem taki kryształek. W sumie nie wiem dlaczego, tak for fun. Ale ona już na pewno ma dwie buźki. Tak, ma taką trochę niewściekłą, ale taką wytyfy. Ale taką zadowoloną. Włosy też ma fajne, tutaj takie długie. Rzadko się to spotyka ostatnio w LEGO. Figurki miały długie włosy. Za tak zauważyłem. Mm. No i taka kamizelka. Nic specjalnego, ale jak najbardziej coś ładnego. I co widzowie, w sumie to było, było chyba na tyle. Zestawik według mnie bardzo dobry. Mimo że ma jeden minus, o którym teraz właśnie wam chcę wspomnieć, czyli przenoszenie. Ten zestaw jest strasznie, strasznie, strasznie kruchy. On się bardzo odczepia. I po prostu jak go często przenoszę, to nieraz musiałem go składać. Niemalże raz prawie całego. Dlatego no niestety, to jest jedyny minus tego zestawu. Tak to zestawie wam polecam, jeśli chcecie mieć jakiś fajny zestaw do No Way Home, na przykład na święta. Mm. To wam polecam. No i co, to było widzowie na tyle. Jak, jak mówiłem o świętach, to ech, właśnie otwieranie paczek, otwieranie prezentów, które dostałem na święta, będzie za tydzień. I to by było na tyle. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie zapominajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji i pisania miłych i fajnych komentarzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinkach. Trzymajcie się i bye.